Cześć wszystkim! Oto dzisiejsza premiera zdrapkowa, Codziennie tysiąc. Mamy dla Was cztery zdrapki po dziesięć złotych i po kolei numerki dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. I zaczynamy od pierwszej zdrapki. Szukamy liczb dwadzieścia dwa, osiem, czterdzieści siedem, cztery i trzydzieści dwa. czterdzieści trzy nie ma. trzydzieści pięć nie ma, czternaście nie ma, trzydzieści sześć i trzy też nie ma. sześć, czterdzieści pięć, trzydzieści jeden i czterdzieści dwa. Nie ma takich cyferek. dwadzieścia cztery, dziewięć obok, dziewiętnaście i czterdzieści cztery też nie mamy. dwadzieścia sześć. Ładna ta zdrapeczka, taka kolorystycznie bardzo ładna, ciekawy kolor ma. Widzieliśmy u Make-upa, że jest wersja jeszcze taka różowa, pink, coś dla dziewczyn i nie tylko. A u nas niestety tylko zieloną znaleźliśmy. Co my tam mamy? dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem też nie ma. Światełko się świeci szesnaście i trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Niestety zdrapka o numerze dwadzieścia dwa jest pusta. Mamy kolejną zdrapkę. Szukamy czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, zero osiem, trzydzieści sześć. czterdzieści dwa obok. O, trzysta sześćdziesiąt pięć dni. osiemnaście, dwadzieścia dwa obok. sześć nie mamy. No trzydzieści sześć to by było fajnie. Numer trzy, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć. Mamy dwadzieścia złotych. O, czyli pierwsza pełna zdrapka. Mamy w tej chwili dwadzieścia złotych na naszym koncie plusowym. <laughs> czterdzieści jeden następne. dziesięć złotych. Mamy w tej zdrapce trzydzieści. siedemnaście, czterdzieści cztery, no może coś się jeszcze pojawi. trzydzieści osiem nie. czterdzieści pięć, osiem. Ósemeczkę mamy. dziesięć złotych. Czyli mamy czterdzieści. No chyba jeszcze jedna się trafi do pięćdziesięciu. <laughs> dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć. Jest dziesięć złotych. Wiedziałam. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt w tej zdrapce mamy. No to ładnie, ładnie na początek. To był numer dwadzieścia pięć zdrapki, a teraz mamy dwadzieścia cztery. I szukamy trzydzieści dwa, czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem i cztery. O, może coś jeszcze znajdziemy. pięćdziesiąt złotych w tej chwili mamy. Niezły wynik. Jak na cztery zdrapki i dziesięć złotych mamy już na plusie. trzynaście nie ma, czterdzieści jeden nie ma. sześć też nie ma. jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć, szesnaście, czterdzieści pięć obok było, mhm, szkoda, dwadzieścia sześć, szesnaście też nie ma, trzysta sześćdziesiąt pięć dni mamy, dwadzieścia jeden też nie, nie pasuje, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy obok, jedenaście chyba nie ma, nie, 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 osiem, nie, czterdzieści sześć też nie, no czterdzieści cztery powinno być, mm. trzydzieści dwa, trzydzieści osiem niestety obok, trzydzieści jeden też obok, ostatnie trzydzieści dziewięć, niestety ta zdrapencja jest pusta. Ostatnią mamy zdrapkę z numerem dwadzieścia trzy, tak? Tak. czterdzieści, szesnaście, dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem szukamy. Oby coś się jeszcze trafiło dzisiaj na premierze. Ale fajna zdrapka. Zaraz pójdę sobie kupić następną. <laughs> dwadzieścia trzy obok, siedemnaście obok. No jak ja tych obok nie lubię. dziewiętnaście nie ma. jeden też nie mamy. czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć tysięcy. dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa. A my mamy dwanaście, proszę Państwa. osiemnaście, czterdzieści dwa. Nic, nic, nic nie pasuje. trzydzieści dziewięć, no szkoda, też by się przydało pięćset. Uuu, siódemeczka. czterdzieści sześć nie ma. A nie może być dwanaście? Albo szesnaście? trzydzieści osiem obok. Ostatnia linia.
dwadzieścia dziewięć, ładny tysiąc, ładny, jedenaście obok, tysiąc obok, dwadzieścia pięć obok, no nie, nie wierzę. Piątka, nie ma. Ostatnia cyferka, trzynaście obok, ale nie jest źle, na cztery zdrapki, tak, podsumowanie mam pięćdziesiąt złotych tylko w jednej zdrapce wygrana.
Podsumowanie.
No i dziesięć złotych na plusie, premiera udana. Pozdrawiamy, czekamy na lajki i jakieś komentarze. Jak Wam poszło dzisiaj na tej pięknej, cudownej, codziennie tysiąc premierze?
Ja wiastówkę wydrapałem.
No, wcześniej wydrapał mąż stówkę, a ja pięćdziesiąt, bo to ja wybierałam. <laughs> Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa!
Nara.